Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę.
Cześć, witajcie. Dzisiaj u nas po raz kolejny qbrick, a są to skrzynie Longer.
Technik i Basic.
Zapraszamy.
Następne skrzynie, jedne z największych skrzyń firmy qbrick. Są to może nie o tyle co takie systainery, które co po niektórzy zapewne widzieli już u nas na kanale, ale bardziej są to skrzynie takie transportowe.
Tak, będące po prostu własnymi bytami, to nie są systemy, które się spina gdzieś tam do siebie, to są po prostu pojedyncze skrzynie. One oczywiście do stakowania pasują do siebie, można je ustawiać jedne na drugie gdzieś tam w magazynie, natomiast w transporcie już nie, idziemy po prostu z jedną pojedynczą skrzynią. Więc taka jest zasadnicza różnica pomiędzy wszystkimi systemami Qbricka, które do tej pory u nas widzieliście.
Zgadza się, natomiast widzicie dwa modele skrzyń. One nie są, znaczy może nie tyle co nie są identyczne. Różni je tylko i wyłącznie wygląd zewnętrzny.
Tak jest, czyli sama nasza klapa. Technik standardowo, tak jak w Łanie, ma po prostu szyny oraz ma organizery na wierzchu, natomiast Basic jest po prostu płaski.
Tak, i tutaj w nim mamy także wytłoczkę i jakby to tak nazwać, wytłoczoną skalę.
Skalę dokładnie, znaczy co prawda to jest i w jednym, i w drugim.
Tak?
Tak.
A, no dobra. <laughs> No widzicie, no niektórych rzeczy dowiadujemy się na bieżąco.
Fajne ma rączki oczywiście podwójne, co też jest ciekawym atutem.
Tak samo tu, tylko że uwierzcie mi, w tym momencie <laughs> nawet jak one są puste i podnieść je do góry, więc to też jest ciężko.
Natomiast Romek, chciałeś nowe hantle, to ja myślę, że sobie darujemy po prostu.
No.
Będziesz sobie pakował woreczki z mąką.
Nie. Ja wam powiem, ja jestem zadowolony z tego. W ogóle obydwoje jesteśmy zadowoleni, bo na nasze imprezy, które będziemy się wybierać, każdy z nas praktycznie nie będzie już może potrzebował żadnej torby, plecaka. Swobodnie będziemy się pakować przykładowo do takiej jednej skrzyni.
Tak, tu się zmieszczą wszystkie większe rzeczy, które do tej pory nosiliśmy na sobie, czyli oprócz zapasowych ubrań jeszcze jakieś tam statywy i miliony innych rzeczy.
Tak.
Skrzynie są długie, skrzynie są dosyć spore, bo generalnie wymiary zewnętrzne to...
Wymiary zewnętrzne to tak, szerokość... O, to Jacek, ja będę mówił, <laughs> a Jacek wam będzie...
Ja może postawię, a ja będę pokazywał.
Tak. Szerokość to jest 793 mm.
Tak jest.
Natomiast długość to jest 385.
Czyli nasza głębokość.
Tak, a wysokość 322 mm.
I to jeśli chodzi o wymiary zewnętrzne. Natomiast jeśli chodzi o wymiary wewnętrzne,
Wymiary wewnętrzne to jest tak, szerokość 635 mm, długość 245, a wysokość 230.
tak jest. Czyli takie mamy pole, że tak powiem, do popisu w środku. Zasadniczo jest to 50 litrów, więc no można to już trochę zmieścić.
Sporo. Zgadza się.
No i co? I myślę, Romku, że czas by się im przyjrzeć z bliska.
Oczywiście.
Zapraszam.
Zapraszamy.
No to już jest taka skrzynia, że przeciętny facet spakowałby się na 3-tygodniowe wakacje pewnie. Natomiast nie wiem, dla żony na kosmetyki też możecie. A tak zupełnie serio, jak widzicie, skrzynie są dosyć spore, naprawdę bardzo wytrzymałe. W górnej części znajduje się to nasze wytłoczenie z podziałką, w którym możemy elementy okrągłe bądź kwadratowe sobie gdzieś tam ułożyć do przycięcia, przytrzymać sobie na przykład nogą. W tym wypadku jest to wersja basic, więc góra jest praktycznie płaska. Oczywiście w górnej części znajduje się rączka do przenoszenia, standardowa, znana z systemu One. Z przodu takiej rączki nie ma, ale jest z boku i z boku jest fajna, bo jest duża, jest podwójna. W zależności od tego, jak obciążona jest skrzynia i po jakim terenie się poruszamy, albo możemy mieć ją dalej, albo możemy złapać sobie po prostu bliżej. Wszystko to wykonane jest z bardzo wytrzymałego materiału. Z tej strony mamy dwa naprawdę duże koła na uwspólnionej osi, co też jest fajne. Jak widzicie, ona była używana, tych kół już niestety po tym, co my z tymi skrzyniami robiliśmy w trakcie gdzieś tam naszych testów, nie dało się domyć. Natomiast zamknięcia standardowe, przegubowe, poliamidowe, znane oczywiście z systemu One. W końcu będziemy się mogli pozbyć ulotki informacyjnej. Otwieramy i u góry mamy oczywiście uszczelkę, która zapewnia nam hermetyczność całego tego rozwiązania. Góra, z racji tego, że tutaj nic nie ma, jest jak widzicie użebrowana, ale jest użebrowana z lekkim wpustem, dzięki czemu zyskujemy kilka dodatkowych centymetrów przestrzeni. W środku znajdują się trzy przekładki.
które możemy usunąć oczywiście z tymi silikonowymi gumami, którymi możemy sobie złapać tam dodatkowe rzeczy, żeby nam się nie przewracały. Może standardowo jest to podzielone na cztery części, z tym, że część czwarta, jak widzicie, ze względu na kółka jest nieco mniejsza i charakterystycznie inna. Tutaj znajdują się dwa miejsca na jakąś kłódkę zabezpieczającą, ewentualnie na plombę, jeśli taką konieczność mamy. Natomiast spód skrzyni wygląda w następujący sposób. Występuje tutaj w porównaniu z innymi skrzyniami dodatkowe wypuszczenie materiału w środkowej części. Jeśli chodzi o technik, to tutaj nic się nie zmienia. Tak jak widzicie, spód oraz wszystkie inne rozwiązania są po prostu analogiczne. Również występuje tutaj uszczelka, natomiast jest bardzo duża różnica w klapie, ponieważ klapa jest użebrowana inaczej ze względu na swoją konstrukcję zewnętrzną. Tutaj również znajduje się prowadzenie do naszego materiału z wytłoczoną miarą, ale mamy tutaj również miejsce na dodatkowe zaciski w ilości sztuk 4 i oprócz tego mamy nasze dwa organizery, które są standardowo podzielone na trzy części, natomiast jest to w pełni regulowane i możemy sobie te wszystkie przekładki wyciągać i regulować w zależności od tego, jak potrzebujemy. Jeśli chodzi o obciążalność zarówno jednej, jak i drugiej skrzyni, to w środku możemy maksymalnie, według tego, co podaje nam producent, umieścić 50 kg naszego ładunku, natomiast obciążenie zewnętrzne to jest 120 kg. Miało być 120 kg, zaczniemy może od troszeczkę więcej, czyli generalnie każdy z nas waży po 90. Ła! Każdy z nas waży po 90, więc
Jak widzicie, daje radę.
na spokojnie. Rozwiązanie fajne, rozwiązanie w rozsądnej cenie, jeśli chodzi o wielkość i jakość całego tego rozwiązania. Romku, ty sprawdzałeś, to jest kwota,
To jest kwota w granicach tam chyba niecałych 210-230 zł. To są takie różne ceny na różnych stronach. Różne, przykładowo, wiadomo, inna cena będzie na stronie u producenta, także inna cena będzie na Allegro bądź na innych portalach, takich sklepach narzędziowych. Ale myślę, że maksymalna kwota, jaką możemy Wam podać, no to jest maks to 230 zł. Za więcej, oczywiście też są za więcej,
ale za więcej, jak można kupić w tych pieniądzach, to na spokojnie.
ale tak, ale jak ktoś dobrze, jak ktoś dobrze poszuka, to spokojnie za 215 230 zł dostanie taką skrzynię.
Tak jest. One są fajne, są bardzo ładowne. Jak widzieliście, mimo że producent deklaruje, że maksymalnie 120 kg, wytrzymało spokojnie 180 i nawet nie jęknęło, nawet nie poczuliśmy tego.
No.
Poza tym, że oczywiście nie uwzględniliśmy, że z jednej strony jest to kółko, więc jakby ta konstrukcja jest inna. Jak 90 kg zostało na jednej ze stron, to się delikatnie gibnęło.
Tak.
Ale no one nie mają opcji, bo wiem, że o to będziecie pytać, nie mają opcji spinania ich ze sobą, natomiast mają opcję składania je jedna na drugiej w momencie, w którym będziemy je magazynować bądź przewozić.
Tak. To jest... Oczywiście one pasują jedna do drugiej. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Natomiast właśnie nie można ich spinać. W takiej formie, jakiej one są, to...
Także nie ma po prostu opcji transportowej tego typu, żeby to bezpiecznie przewozić. Bo już przy większym kącie nam to po prostu zwyczajnie spadnie, tak?
No, tak, będzie...
Znaczy producent tego nie przewidział, my nie polecamy tego robić. A jak zrobicie, zrobicie jak będziecie uważać, tak?
Oczywiście.
To jest jakby to, o czym my mówimy. Rozwiązanie fajne, bardzo nam się podoba, bardzo chcieliśmy mieć te skrzynie u siebie, bo zapowiadały się bardzo solidnie zarówno z targów, jak i z katalogu. Są w końcu u nas, więc teraz będziemy je wykorzystywać. Bardzo fajnie to wszystko jest rozwiązane, natomiast jak już ta rączka zaskoczy, to nie ma siły.
Tak. Ja właśnie teraz też zauważyłem, że te boczne rączki, które nawet tutaj są, to z tej strony jak się przyjrzymy, to nie ma tak jak w większości tych skrzyń, że nawet jeżeli zamykamy, to one odstają, nie? Poza nasz wymiar w ogóle skrzyni. One są spasowane, one są schowane jeszcze do środka, nie?
Tak jest. Dodatkowo w rączce znajduje się lekkie wytłoczenie, które jakby pozwala na pewniejsze zabezpieczenie w tej pozycji rozłożonej.
Mhm. Tak.
Generalnie sprzęt fajny, fajny na przykład dla elektryka, bądź na przykład montera jakichś instalacji kablowych, czy tam instalacji, nie wiem, światłowodowych, gdzie wszystkie graty po prostu wrzucacie sobie w jedną skrzynkę i wszędzie poruszacie się z jedną.
Tak, i wszystko tam leży, nie?
Według nas Mistrzostwo Świata, my mamy dla tych skrzynek jeszcze alternatywne zastosowania. Swoje, które może zobaczycie gdzieś tam w najbliższym czasie.
Tak.
A na chwilę obecną?
Co? Będziemy się powolutku z Wami żegnać. Zapraszamy Was na nasze wszystkie grupy społecznościowe, gdzie jesteśmy. A także linki do wszystkiego znajdziecie pod każdym naszym materiałem.
Tak jest. Czyli do Facebooka, Instagrama, Twittera, wszystkich naszych grup facebookowych, tam naprawdę sporo się dzieje. Zapraszamy Was oczywiście na nasz drugi kanał, na...
Vlogi, które wpadają z Partyzanta w środku tygodnia, a także na live'y.
Które są co niedzielę o godzinie 20, a my na chwilę obecną kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się na pewno już wkrótce. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!